W grze z aktualizacji na aktualizację mamy coraz więcej pojazdów bojowych. W tym odcinku wyróżnimy sobie najlepsze z nich.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you
Cześć wszystkim i witam was w kolejnym materiale na kanale, w którym pokażę wam według mnie najlepsze pojazdy bojowe, najsilniejsze z nich. Przy każdym pojeździe wymienię jego największe plusy, ale też minusy. Pierwszym pojazdem bojowym jest Avenger i według mnie jest to najlepszy pojazd bojowy w grze, a na pewno najlepszy pojazd atakujący. Posiada bardzo dużo zalet, pierwsza z nich to trzy szybkostrzelne działka, które mają nieograniczoną ilość pocisków. Jeżeli jakiś gracz jest atakowany tymi działkami, no to z jego perspektywy wygląda to tak, jakby cheater podkładałby wybuchy. Ciężko zrobić cokolwiek, ciężko się ruszyć i ciężko pokonać Avengera jakimkolwiek innym pojazdem bojowym. Druga zaleta to możliwość zmiany ciągu, dzięki czemu Avengerem raz można latać jak samolotem, a raz jak śmigłowcem. Trzecia zaleta to duża wytrzymałość, Avenger wytrzymuje aż 8 rakiet RPG, więc tak prędko z nieba się go nie zdejmie. Czwarty plus to możliwość modyfikowania wewnątrz pojazdów bojowych, takich jak Tampa, Oppressor albo Insurgent. No i też możliwość modyfikowania broni do wersji drugiej, a jest to bardzo przydatna sprawa. Ostatnia zaleta to autopilot, którego Avenger posiada, dzięki czemu nawet jak sterujecie pojazdem sami, no to po jego włączeniu w menu interakcji macie możliwość przejścia na działko albo uzupełnienia zapasu amunicji w broniach wersji drugiej. Jeżeli chodzi o wady, no to jego wadą jest ociężałość. Bardzo ciężko, bardzo wolno zrywa się do góry. A druga wada to to, że mimo tego, że Avenger wytrzymuje 8 rakiet RPG, no to już czwarta albo piąta z nich może doprowadzić do poważnych uszkodzeń silnika, przez co Avenger po kilku minutach nie będzie już zdatny do latania. Jednak pojazd jest mimo wszystko bardzo silny i warto go kupić. Alternatywą Avengera jest mobilne centrum operacyjne, jest to ciężarówka, która pełni dokładnie takie same funkcje mobilnej bazy. Czyli też tam mamy możliwość modyfikowania pojazdów bojowych, mamy możliwość modyfikowania broni do wersji drugiej. Tak samo też mamy dostęp do trzech szybkostrzelnych działek z nielimitowaną amunicją. Jedynie MCO od Avengera wyróżnia to, że MCO jest o wiele bardziej wytrzymałe, do tego stopnia, że pojazd ten jest najbardziej wytrzymałym w grze. Potrafi wytrzymać około 20 strzałów z RPG niezależnie w które miejsce strzelamy, czy to jest ciągnik, czy to jest naczepa. Jest to prawie że trzykrotnie większa wytrzymałość od czołgu. Jednak wadą tego pojazdu jest to, że w starciu z takim Avengerem MCO praktycznie nie ma szans mimo swojej wytrzymałości, ponieważ pojazd ten nie ma za bardzo możliwości strzelania w cele, które są wysoko nad nim. No i to jest bardzo duża wada. Do tego w porównaniu do takiego Avengera MCO siłą rzeczy o wiele wolniej przemieszczamy się po mapie. Kolejny jest nowy czołg Kanjali, który jest o wiele lepszy od swojego poprzednika. Ma lepszą wytrzymałość, bo potrafi przyjąć 7 rakiet RPG, no kiedy stary czołg przyjmuje tych rakiet 3. Do tego Kanjali jest o wiele lepiej uzbrojony, mamy karabin maszynowy, który jest umiejscowiony na górze, mamy dwie wyrzutnie granatników oraz miny. No i do tego też konstrukcja czołgu jest zrobiona tak, że teraz kiedy uderzymy w jakiś pojazd, no to zazwyczaj go spychamy, nie ląduje on pod naszymi gąsienicami i przez to nie wybucha, co nam zadaje dodatkowe obrażenia. Dużą zaletą, na którą chciałbym zwrócić waszą uwagę, chociaż no dla was jest to oczywista sprawa, Jest działo, które możemy obsługiwać z pozycji kierowcy, dlatego jest to duża zaleta, no bo jak rozejrzymy się w grze, no to jest mało takich pojazdów, które posiadają obsługę uzbrojenia z pozycji kierowcy, gdzie mamy nielimitowane wybuchowe pociski. Kolejny pojazd też pancerny to BWP i ma ogrom zalet. Pierwsze to wytrzymałość, bo jest ona dokładnie taka sama jak w nowym czołgu, o którym wam przed chwilą mówiłem. Też wytrzymuje 7 rakiet RPG. Mamy możliwość też wybrania uzbrojenia, albo bateria z rakietami ziemia-powietrze, albo standardowe wybuchowe działko, no które raczej wydaje mi się być lepsze od baterii, dlatego że tutaj amunicja jest nieograniczona w porównaniu do tych rakiet, które po chwili się kończą. Mamy też możliwość zainstalowania min zbliżeniowych, jest też możliwość podczepienia przyczepy przeciwlotniczej. No jakby tego było mało, no to BWP potrafi też pływać po wodzie, więc nie tylko w warunkach lądowych jest w stanie sobie poradzić. Wadą jednak jest to, że tutaj uzbrojenie obsługuje pasażer, a nie kierowca. Jest to tym bardziej rozczarowujące, no bo w poprzednich częściach GTA, gdzie ten pojazd się pojawiał, to tam uzbrojenie obsługiwał właśnie kierowca. Piąty pojazd bojowy to Deluxo i głównym powodem tego, dlaczego on tutaj się pojawia w tym odcinku, to rakiety, które są niesamowicie celne i bardzo szybkie. Praktycznie w ogóle nie ma możliwości uniknięcia ich, no chyba że posiadacie systemy antyrakietowe, na przykład flary. Do tego Deluxo ma możliwość latania i unoszenia się tuż nad wodą, co przy włączonym trybie uniemożliwia jego zatopienie. Wadą jednak jest to, że on nie jest pancerny i nie posiada żadnych osłon, więc no nie ma żadnego problemu ze strzeleniem go z nieba, na przykład wybuchową snajperką. Do tego jest bardzo wolny, więc też nie jest to zbyt odpowiedni pojazd do poruszania się po mapie, w tym przewyższa go opressor oraz jetpack, no chociaż z tą różnicą, że w Deluxo mamy możliwość zabrania pasażera. Szósty pojazd to Hunter, który bez wątpienia jest najlepszym śmigłowcem bojowym w grze, posiada rakiety namierzające, ostrzał rakietowy, bomby i wybuchowe działko drugiego pilota, które ma ogromną siłę rażenia. Do tego mimo swojego ciężkiego uzbrojenia jest bardzo zwrotny, jest najbardziej wytrzymałym śmigłowcem w grze na równi z Akulą, potrafi wytrzymać dwie rakiety RPG, chociaż już pierwsza z nich doprowadza do tego, że mamy poważne uszkodzenie silników, przez co po kilku minutach nie będzie już zdatny do latania. No ale na razie nie ma śmigłowca w grze, który by przyjął taką rakietę bez większych problemów, no więc tą wadę Hunterowi możemy wybaczyć. Hunter posiada też systemy przeciwdziałania, więc mamy możliwość zainstalowania flar, które zmylają rakiety namierzające, a to też jest duża zaleta. Często Huntera porównuje się do Akuli, no ale w Akuli nie mamy wybuchowego działka drugiego pilota, tylko normalny karabin maszynowy. To jest bardzo duży minus. No i w Akuli musimy wybrać albo rakiety namierzające, albo ostrzał rakietowy, kiedy Hunter posiada oba te uzbrojenia. Kolejny pojazd to tampa bojowa, która też jest bardzo mocno uzbrojona, ale jej największą zaletą, przez którą pojawia się w tym odcinku, jest obrotowe działko na dachu z nielimitowaną amunicją. Działko to możemy obsługiwać jako kierowca, a już wcześniej wam mówiłem, że pojazdów tego typu jest naprawdę bardzo mało. Do tego tampa posiada rakiety namierzające, które pozwolą zadawać uszkodzenia pojazdom pancernym i posiada również moździerz, który jest umiejscowiony z tyłu pojazdu i który pozwala nam się pozbyć ogona. Pojazd jest bardzo mobilny i idealnie się nadaje na walki z policją, z innymi graczami. Nadaje się też na misje, na przykład napady, gdzie mamy możliwość zabrania tego pojazdu, co też jest dużym plusem. Jeżeli chodzi o wady, no to wadą tampy bojowej jest niestety to, że nie jest ona odporna na wybuchy, a drugą wadą są osłony na szybach, które raczej nie spełniają swojej roli i są całkowicie przebijalne. Do ósmego numeru zakwalifikowałem dwa pojazdy, a są to myśliwce Lazer i Hydra. Oba myśliwce mają praktycznie takie same uzbrojenie, czyli rakiety namierzające oraz wybuchowe działko, które niejednokrotnie okazuje się być lepszym wyborem niż same rakiety.
Jedyne, co wyróżnia te dwa myśliwce, no to to, że lazer jest troszeczkę szybszy i bardziej zwrotniejszy, a Hydra ma możliwość pionowego startu, co pozwala wystartować tym myśliwcem praktycznie w każdych warunkach. No ciężko tutaj powiedzieć, który z nich jest lepszy, raczej to zależy od tego, jakie zalety cenicie sobie bardziej. Kolejny pojazd w tym zestawieniu, jedyny, który nie posiada wbudowanego uzbrojenia, to Kuruma. Jest to pojazd bardzo często wykorzystywany, ponieważ posiada osłony na szyby, które w porównaniu do innych pojazdów są najmniej przebijalne, no więc gracz w tym pojeździe może się czuć w miarę bezpiecznie. Do tego osłony nie pozbawiają nas możliwości strzelania, tak jak to na przykład się dzieje w Nightsharku, a to też jest duża zaleta. Kurumę często wykorzystuje się na przykład na napadach, praktycznie przydaje się tam w co drugiej misji, boty w ogóle sobie nie radzą z przebiciem osłon nawet z miniguna. No i dodatkowo Kuruma jest bardzo mobilna, bardzo fajnie się nią porusza po mapie, co może dodatkowo utrudnić trafienie w nas. Nie jest ona jednak pozbawiona wad, nie ma ona odporności na wybuchy, tak jak Nightshark i Duke Death, no więc trzeba się pilnować przed przeróżnymi rakietami i wybuchowymi działkami. Dlatego przedostatnim numerem jest właśnie Nightshark i jego największą zaletą jest wytrzymałość na wybuchy, bo potrafi wytrzymać trafienie 8 rakiet RPG, więc ta wytrzymałość jest większa niż w nowym czołgu. Do tego pojazd jest dość szybki i ma też możliwość podczepienia przyczepy przeciwlotniczej, co wzmocni jego siłę bojową. Posiada też osłony na szyby, które no w jakiś sposób nas tam chronią, no chociaż są troszeczkę bardziej przebijalne od tych w Kurumie. Dokładnie przebijalność tego samochodu pokazałem wam w materiale, który teraz wam się wyświetla w prawym górnym rogu w karcie. No i też wadą osłon jest to, że kiedy je zainstalujemy, no to nie mamy możliwości strzelenia z ręki, jesteśmy wtedy praktycznie pozbawieni jakichkolwiek zdolności atakujących. Mamy możliwość oczywiście zdjęcia tych osłon, ale wiadomo, że wtedy jesteśmy bardziej odkryci na pociski, więc sami musicie zdecydować, jaką konfigurację wolicie. Ostatni pojazd na tej liście to Oppressor i jest to latający uzbrojony motocykl, który co prawda nie jest jakiś pancerny i nie ma osłon, które nas chronią, no ale chyba nic tak ciężko nie zdejmuje się z nieba jak właśnie tego motocykla. Może strasznie uprzykrzyć życie, bo w powietrzu jest bardzo zwinny, przez co łatwo unika rakiety, no chyba że te rakiety pochodzą z takiego pojazdu jak Deluxo, a przed nimi trudno uciec. Jest też bardzo szybki i do tego ma rakiety namierzające, dzięki którym jest w stanie zaatakować gracza. Do tego Oppressor jest fajnym środkiem transportu, można nim się szybko przemieszczać po mapie, pod warunkiem, że wytrenuje się ten cały movement latania i dotykania ziemi, no bo trzeba to robić, aby ponownie użyć dopalacza, aby on się ponownie naładował. Jest bardzo fajny i osobiście go polecam. A jeżeli chodzi o ten materiał, to już właściwie tyle, no jak widzicie, tych pojazdów bojowych w grze jest naprawdę bardzo dużo, no i też zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo dużo tych pojazdów ominąłem. No ale starałem się wybrać najlepsze swojej profesji, więc na przykład nie wybierałem bombuszki, kiedy w zestawieniu mamy Avengera, no który jest po prostu lepszy. Nie brałem Akuli, kiedy mamy Huntera z większą ilością zalet. Też nie brałem tutaj na przykład w tym zestawieniu Insurgenta, kiedy mamy tutaj BWP, no które właściwie ma takie same zalety i do tego oferuje coś więcej. Jest też Stromberg, który ma bardzo celne rakiety, to jest jego największa zaleta. No ale przecież mamy tutaj Deluxo, które też ma bardzo celne rakiety. No i do tego jeszcze lata, potrafi się unosić tuż, tuż nad wodą.
Bez konieczności nurkowania do niej. No więc tych pojazdów w grze jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, ale w tym odcinku wybrałem te najlepsze z najlepszych i większość z tych pojazdów sam posiadam w garażu. No i niejednokrotnie z nich korzystam. Mam nadzieję, tak jak zawsze, że materiał wam się przyda i wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do zostawienia subika tam na dole, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów na tym kanale i jeżeli nie chcecie przegapiać codziennych live'ów, na których też niejednokrotnie testujemy przeróżne rzeczy. My widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć!